Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku porównamy sobie ceny niektórych produktów z Lidla w Niemczech, a niektórych tutaj w Holandii. Zobaczymy, jaka jest różnica. A więc zapraszam na film. Ristorante, ale za dwie sześć siedemdziesiąt osiem.
Pizza w N L, tak samo jak ta sama, za dwie sztuki pięć siedemdziesiąt.
Cukier osiemdziesiąt dziewięć centów.
Cukier w Holandii dziewięćdziesiąt trzy centy. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć ta sałatka. Zobaczymy, czy w Holandii takie będą, bo tu jest dużo produktów, których tam nie ma. Sałatki cztery trzydzieści dziewięć.
Masło euro dziewięćdziesiąt dziewięć. To na dole jeszcze tańsze, ale zobaczymy, ile w Holandii, ale jest dużo więcej.
Masło dwa siedemdziesiąt dziewięć w Holandii. Ser Gouda cztery dwadzieścia dziewięć. Max.
Kilogram sera osiem dziewiętnaście. Łosoś, taki kawałek łososia trzy czterdzieści dziewięć. Hmm.
Zobaczcie, wędzony łosoś cztery dwadzieścia dziewięć.
Na przykład, na przykład ceny oliw, zobaczcie, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za taką dużą butelkę.
Oliwa z oliwek w Holandii dziewięć sześćdziesiąt dziewięć. Te paróweczki po dwa dwadzieścia dziewięć. Te pewnie będą tam. Parówki w N L trzy dziewiętnaście.
Zobaczcie, jaki fajny garbusik pod piekarnią. Ale sztos. Elegancki.
No i paliwko euro sześćdziesiąt dziewięć na euro siedemdziesiąt.
To i tak taniej.
Do pełna.
No i jak zwykle nasze skromne zakupy. Zobaczcie, ile tego mamy. Powiem wam, że o połowę mniej zapłaciliśmy za wszystko. Tu jeszcze do tego dodatkowo jedna siatka. Ale przede wszystkim mięsko, wędlinki, tu krewetunie, szyneczki jakieś różnego rodzaju. A zobaczcie, to jest coś dla mnie. Stek w przyprawie, tu akurat w pieprzowej, jest fajnie zrobiony, trzysta osiemdziesiąt gram. I wam powiem, że dużo taniej jak w Holandii. No i takiego dużego sobie wziąłem. Oczywiście wybór jest tam o wiele większy jak w holenderskich sklepach, bo tu z tego, co chodzę i steki kupuję na przykład w Lidlu, czy w jakimś innym sklepie, to są tylko dwa rodzaje tak naprawdę. A tam powiem wam szczerze, że są w różnych przyprawach, różnej wielkości, różne właśnie smaki i w ogóle. A więc coś dla mnie. Będę zawsze brał, bo naprawdę aż mi już ślinka leci. Mleko oczywiście też prosto od krówki. Kefirek, aktimelki. No na zdrowo, moi drodzy. Staram się przynajmniej zdrowo jeść. Dobra.
Pakujemy to do lodówki. Taki kawałek trzysta pięćdziesiąt gram, sześć pięćdziesiąt pięć. Na dziś wiedzie taki porządny stek. Też w Deutschach kupiony, ale jest na całą rękę, siedemset gram jego. I zobaczcie, jaka tłusta krowa. Gruba. No, myślę, że będzie dobry. Zobaczymy. Pierwszy raz spróbuję. No, powiem wam szczerze, że pięknie pachnie tymi przyprawami. No i wygląda soczyście. Nawet na surowo bym go opędzlował, już mi ślinka leci. A patelka już się grzeje, a więc jedziemy z tematem. No i się robi, ale jest jak cała patelnia. <laughs> Dobrze, większego nie kupiłem, bo już była... O kurde, by to było nową patelnię kupić. Teraz druga strona, ale pachnie wam powiem. Ale pewnie się będzie dłużej robić, ja oczywiście go do folii jeszcze wrzucę, żeby tak fajnie doszedł. Ja lubię lekko krwiste, a taki gruby kawał miecha to trochę dłużej się robi. Gruby był, a więc chwilę potrzymamy sobie w folii i zobaczymy, jak będzie wyglądał. No i mięsko odpakowane. Zobaczcie, ile to soków jeszcze puściło fajnych. Mmm, zaraz ja przekroję, zobaczymy, jak wygląda. No, powiem wam, że pięknie wyszedł. Zobaczcie, jaki różowiutki w środku. A ja lubię takie lekko, lekko krwiste. To jest ta cieńsza połowa, czyli ta grubsza będzie jeszcze lepsza. No coś pięknego. Dobra. <laughs> Smacznego. Powiem wam, że już dość kawałek wcisłem, ale jest przepyszny. Chyba go będę cały czas kupywał. Jest kawał mięcha, ale co? Ja nie dam rady? Dam radę. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że ja oczywiście do tego używam musztardy i takiego ostrego sosu. Ale pychota, no. A szczerze naszykowałem sobie te sosy, ale jeszcze nie skorzystałem, bo naprawdę jest tak dobry, że aż no, no niebo w gębie, nie? Ha! Ło. No i tak, ja już nieźle pojadłem. Powiem wam, że osiemset gram tego mięcha robi swoje. I powiem wam szczerze, że tu ta cena była tego e, chyba sześć coś tam, tego steka za trzysta pięćdziesiąt gram, nieprzyprawione, nieprzyprawionego oczywiście. A tam w Niemczech on kosztował osiem euro, osiem z groszem, ale to jest osiemset gram i przyprawiony i o wiele lepszej jakości jak tutaj. Z tego co oglądałem, no to pierwsze, po pierwsze jest tylko pizza, w sumie była troszkę droższa jak tutaj w Holandii, ale co do reszty to sami widzieliście, jest dużo taniej. Oczywiście ja dużo produktów też nie mogłem tutaj znaleźć, mimo że tam nakręciłem ich dość sporo, ale tak jak już wspominałem, tam jest dużo większy asortyment jak tutaj w Holandii. No niestety tutaj jest tego bardzo mało i jest naprawdę Biedny wybór, że tak powiem. Piszcie, czy Wam się podobał taki filmik, lajkujcie. Będę jeszcze kiedyś sprawdzał ceny, jak Was to oczywiście interesuje. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego i do następnego.